I tell you.
Hey man, check this motherfucker. Cześć, witam wszystkich. Z tej strony PabloTech. Zapraszam do materiału. A to krótka i szybka prezentacja smartwatcha od Maxcom, model FitGo. Zaczynajmy. Włączymy urządzenie i zobaczcie, jak się uruchamia. Do wyboru mamy tylko trzy tarcze. Tak, zgadza się. Tylko trzy tarcze do, mamy do wyboru. Producent poskąpił. Z czego jedna cyfrowa, tą, którą widzicie, i dwie analogowe. Jedna z dwóch analogowych tarcz. To wygląda druga analogowa tarcza tego zegarka. Przejdziemy do cyfrowej, która jest jakby najbardziej sportowa. A tak wygląda menu.
But I'd never say goodbye or ever leave this stuff behind. When it's good, it's amazing. When it's bad, it's
Na pokładzie notatnik, Bluetooth, jako łączność, krokomierz, monitor snu. Dalej mamy pulsometr, funkcja bezruch, szukanie telefonu, alarm, budzik. Dalej jest kalendarz, muzyka po Bluetooth, czyli sterujemy sobie odtwarzaczem w smartfonie. Kamera również sterujemy kamerą w smartfonie, możemy zrobić zdjęcia za pomocą smartfona. Jest stoper, jest kalkulator, są ustawienia. Z tego zegarka możemy wykonywać i odbierać połączenia. Możemy pisać i odbierać S M S-y. Sam ekran, jeśli chodzi o mm, responsywność i przewijanie menu, jest całkiem ok. Natomiast problem może się pojawić w momencie, kiedy chcemy sobie, załóżmy, wejść w jakąś tam e, aplikację. Na przykładowo klikamy sobie notatnik.
Mhm. I czemu to wejść nie chce, to nie wiem. Dobrze, dalej. Także mówię, samo y, przewijanie palcem po ekranie jest ok. Dobrze, teraz w dół, żeby nie było, że przewijam tylko w górę. Jak sobie smyramy po y, ekranie, to jest ok. Ale w momencie, kiedy chcemy sobie wejść w aplikację, no tylko jeszcze kliknijmy. To tak średnio to wchodzi. Nie wiem, czemu to tak kiepsko reaguje na... Dobrze, wejdźmy sobie w pulsometr. Wszedłem. Tu możemy sobie ustawić czas, po którym zegarek będzie nas informował o, o fakcie, abyśmy się po prostu ruszyli. Pół godziny, godzina, kto co lubi sobie ustawi. Jest, yy, jeśli chodzi o moduły łączności, to jest tylko na pokładzie moduł Bluetooth. Tu mamy włącznik i wyłącznik. Fajnie, że nam ostrzy obraz. Port micro U S B ukryty za zaślepką, głośnik oraz mikrofon. Plusem jest to, że producent od razu nakleja na folię na ekran, aby się nam nie porysował. Każda ochrona, naj, nawet najdrobniejsza, jest na plus. Sam pasek w kolorze czerwono-czarnym. Pasek jest miękki, miły w dotyku, elastyczny. Szkoda, że nie jest wymienny. Niestety. Urządzenie nie jest grube. Porównywalnie do grubości Galaxy Frontiera S trzy. Wagowo też wychodzi podobnie. Włącznikiem możemy ekran wyłączyć oraz wybudzić. No i włączyć i wyłączyć smartwatcha.
What does perfect even mean?
Dziękuję za oglądanie
Even such a thing?
i zapraszam do kolejnej części. A teraz zademonstruję Wam, jak działa pulsometr w tym zegarku. Zrobiłem pomiar przed chwilą, pokazało osiemdziesiąt siedem uderzeń na minutę. A zobaczcie jeszcze raz podczas mierzenia, jak wygląda samo mierzenie. Pomocą e, Maxcoma FitGo pulsometr działa, akcja jest.
Co nam pokaże? O, dziewięćdziesiąt jeden. Przez chwilę mi puls podskoczył, fajnie. I teraz zobaczymy, e, co powie nam Samsung. Niech Samsung zmierzy puls. siedemdziesiąt dziewięć uderzeń na minutę. Ok. Ten pokazał dziewięćdziesiąt jeden. No, czyli się nie pomylił generalnie zbytnio dużo. Jestem po treningu, także puls może być wyższy. Jeszcze raz to zademonstruję może. Hopla. Teraz sobie ten puls zmierzymy. Zobaczymy, co teraz pokażę. Ponownie. dziewięćdziesiąt trzy uderzenia na minutę. Mhm. A oto jak działa wybudzanie smartwatcha za pomocą po prostu ruchu. Ustawiłem pięć sekund. Po tym czasie ekran się wygasi. Czyli wybudzanie smartwatcha w tym zegarku, w tym smartwatchu jest możliwe. Działa nie najgorzej. W stosunku do Samsunga Gear S trzy Frontiera jest jednosekundowe opóźnienie. Także funkcja działa. Teraz pokażę Wam, jak ekran się wygasił i ponosimy. No to też działa. Czyli chcemy sprawdzić datę, czas, godzinę. Podnosimy po prostu dłoń, zegarek nam się wybudza. Może nie działa to tak zjawiskowo jak w Samsungu, natomiast w tej półce cenowej działa to, działa to dobrze. Przy okazji zademonstruję Wam ciekawą funkcję. Otóż w tym zegarku jest taki feature, za pomocą którego po włączeniu możemy po prostu przewijać menu za pomocą po prostu ruchu nadgarstka.
Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying.
Some things never change, never change. Oh.
Można to włączyć, można to wyłączyć.
I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only
Działa to też e, wspólnie z ruchem palca po ekranie, czyli dotykamy, przewija e, i no po co po prostu e, ruchu nadgarstka też to działa, przewijanie góra, dół.
save myself but 'cause you just don't know, but some things never change.
Jest to taki no, dodatkowy feature
Oh, they say I should feel guilty
i powiem szczerze, że działa to różnie. Raz działa normalnie, a raz nie działa w ogóle.
in my wake,
W sensie no nie tak jak e, powinno. Aczkolwiek na większości
mundane, coming like a moth to a flame.
e,
Oh, some things never change, never change. Mm.
teraz właśnie zbytnie, zbytnie nie działa.
Make me feel
W większości przypadków działa to znośnie.
suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless prey. Some things never change, never change. Oh, redemption never came.
Albo po prostu jeszcze nie mam wprawy w takich ruchach nadgarstkiem, żeby to przewijać w sposób odpowiedni. A z tego co widzę, to na razie działa to całkiem, całkiem. Mówię, to jest dodatkowy feature, dodatkowa funkcja. Fajnie, że takie coś jest. Możemy z tej funkcji skorzystać. Włącza się w ustawieniach, gdzie jest aplikacja lub ruch. I wtedy jak to włączymy, to mam możliwość właśnie przewijać główne menu i tylko główne menu. Reszta w podmenu już nie działa w ten sposób. A na pokładzie zegarka jest tak: pulsometr, e, funkcja bezruch, która działa jak, jak jakby ciała nie mogła. Szukanie urządzenia, no to działa ok. Alarm, czyli budzik, możemy sobie ustawić. E, funkcja notatnik, czyli możemy sobie wpisywać za pomocą zegarka i wpisywać e, w połączeniu przez Bluetooth z smartfonem notatki sporządzać.
Jest spis telefonu, w sensie jesteśmy połączeni z zegarkiem, smartfonem, mamy dostęp do kontaktów, możemy wykonać połączenie tak. Ten smartwatch mm, umożliwia nawiązywanie i odbieranie połączeń, możemy wykonywać, odbierać. Tak samo S M S-y wysyłać i odbierać możemy w tym zegarku. Jest też, jest, jest też klawiatura, właśnie wybieranie, klikamy i możemy sobie wpisać bezpośrednio numer z głowy. Dalej mamy kalkulator ustawienia. Jest kamera, jest stoper, muzyka, Bluetooth, czyli sterowanie odtwarzaczem za pomocą zegarka w smartfonie. Jest kalendarz. Co do kamery, to jak jesteśmy sparowani ze smartfonem, możemy zrobić po prostu zegarkiem zdjęcie za pomocą smartfona.
Bleeding ties you've undone.
Jest też krokomierz oraz monitor snu. Oczywiście nie jest tak zaawansowany jak ten w Samsungu czy nie wiem, w Huawei'u. Też nie działa w Huawei'u. Ale coś tam liczy, kalorie, kroki. Natomiast jak też machamy po prostu ręką prawo, lewo, jak idziemy normalnie, no to kroki liczy. Jak też machamy po prostu, bo machamy, to też mam kroki liczy, mimo że nie idziemy, nie jesteśmy w ruchu. A co do paska, silikonowy pasek. Pasek jest wygodny, nie powiem, że nie, bo jest ok, miękki, w takim czerwonym kolorze, FitGo. Spoko, bo są dwie takie jakby w Samsungu, śrubki, czy jak się tam zwie, zapinki. Tu mamy włącznik zasilania. Tym też wybudzamy ekran oraz wyłączamy i włączamy urządzenie. Mamy port micro U S B ukryty za zaślepką. Teraz zdejmę zegarek, to wam zaprezentuję to, jak to wygląda. Ale powiem szczerze, że ta funkcja jest, no fajnie, że jest. Czasem działa lepiej, czasem działa gorzej. Ale ogólnie powiem szczerze, że fajnie, że takie coś jest, bo można sobie po prostu jedną ręką to menu poprzeglądać, nie, nie myśleć drugą ręką po ekranie, jeśli druga jest zajęta, bo chciałem sam sobie coś sprawdzić. No okej.